Lubimy, lubimy e, filmy, gdzie się dzieje, filmy grozy, albo gdzie się dzieje rzeczywiście kogoś tam zabili, albo, albo jeszcze coś innego. W związku z tym przemycona jest jakby ta metoda, mianowicie mediacja. Natomiast jeżeli chodzi o tą nierównowagę stron, to myślę, że e, jest to umiejętność, którą powinien posiadać mediator komunikacji skutecznej. I to on powinien tutaj główną rolę zagrać, prawda?
Ma pani stuprocentową rację. Jeżeli można powiedzieć, że stuprocentowa racja jest racją, którą...
Zgadza się.
Natomiast tak, natomiast tak, jak to...
No dobrze, słuchajcie.
Ale, ale prawda jest taka, nie, ja tylko skończę, że, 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 że e, niestety e, mediator nie jest, że tak powiem, alfą i omegą i w wielu miejscach są to, to jest przecięta mniej więcej taka, jak mamy w społeczeństwie, tak? I ta siła charakteru, że tak powiem, ona jest no, walorem, który jest nie do przecenienia, ale tak, żeby rozpoznać, bo czasami to są bardzo zniuansowane sposoby i ten, i ten, i ten, ta przemoc w cudzysłowie, ona nie jest, nie, nie polega na tym, że ktoś ma taki, prawda, jak tutaj pewna posłanka, która, prawda, występuje, to nie taki, nie taki rodzaj przemocy, tylko i argumentacji, tylko chodzi o, o, o coś takiego, prawda, jak, jak taka finezyjna gra, która powoduje, że to jest przechodzenie, że tak powiem, na stronę jednej ze stron.
No dlatego mówimy tutaj o edukacji, nie tylko o młodzieży, ale też ja mam na uwadze edukację nas jako mediatorów, czyli inwestowanie w siebie, prawda? Bo wychodzę z założenia, że nikt nie jest dobry we wszystkim. Jesteśmy dobrzy w czymś, ale żeby być lepszym, to oczywiście
I powinno być zawsze jakaś para mediatorów, a bardzo często jest pojedynczy mediator.
To jeszcze jest dłuższy temat, bo, bo byśmy mogli tutaj zrobić ring i mediacja by nam się tutaj zrobiła. Brawa wielkie.